Serdecznie chciałabym zaprosić wszystkich czytelników oraz oglądających Wrzuć Info na moją wystawę, która odbędzie się szóstego lipca w Miejskim Domu Kultury w Andrychowie. E, otwarcie całego wydarzenia będzie o czternastej trzydzieści. Będzie wtedy wernisaż mojej wystawy, a później będą jeszcze inne wydarzenia, na które też go-, gorąco zapraszam.
Znajdujemy się właśnie przed Pałacem Bobrowskich w Andrychowie i dzisiaj porozmawiamy o dość nietypowym konkursie artystycznym, jaki miał, będzie miał miejsce już niebawem. A o szczegółach opowie nam właśnie Fabian.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Jestem koordynatorem najnowszego festiwalu sztuki teraźniejszości, który będzie miał miejsce szóstego lipca już tutaj w Andrychowie. Celem tego wydarzenia jest przede wszystkim pokazanie lokalnej twórczości młodych artystów z lokalnej społeczności, zarówno artystów działających na gruncie muzycznym, jak i malarskim. Zasady konkursu są dosyć proste. Na naszej stronie internetowej na Facebooku zamieścimy regulamin oraz kartę zgłoszeniową dla uczestników. Celem przystąpienia do konkursu jest wypełnienie karty zgłoszeniowej, a prace malarskie należy przynieść do Domu Kultury od godziny ósmej do godziny szesnastej od poniedziałku do piątku. Tematem naszego konkursu i całego festiwalu jest wolność. W naszym konkursie przede wszystkim będziemy oceniać spójność z tematem konkursu oraz ciekawe ujęcie problemowe zagadnienia wolności.
Czyli jakby temat jest najważniejszy, natomiast technika wykonania prac jest dowolna.
Technika jest dowolna, więc pozostawiamy tutaj e, wolną rękę dla artystów. Artyści mogą zgłaszać się w przedziale wiekowym od trzynastego do dwudziestego piątego roku życia i naszym celem jest ukazanie ich prac. Wszystkie prace, które zostaną nadesłane, zostaną wystawione w otwartej wystawie w Domu Kultury szóstego lipca i wtedy też wieczorem jury złożone z artystów i historyków sztuki przyzna stosowne nagrody i certyfikaty. W ramach festiwalu będziemy promować młodych artystów lokalnych, zarówno zespoły muzyki e, rockowej działające tutaj, e, zarówno nowe założone, jak i te, które już mają trochę swojego stażu. Natomiast te, których wiekowo nie przekraczają dwudziestego piątego roku życia. Oraz zaprezentujemy stałą wystawę monograficzną młodej artystki z Zagórnika, pani Natalii Snerzyk, która właśnie w tym roku będzie bronić swoją pracę licencjacką, której podstawą będzie ta wystawa. Będzie to pierwsza wystawa monograficzna tej artystki, którą wybraliśmy ze względu na to, że pochodzi z Zagórnika, z lokalnej miejscowości e, i związana jest z e, miastem Andrychów.
I teraz z nami Natalia Snarzyk, czyli lokalna artystka z Zagórnika. Natalia, czujesz się wyróżniona, że jakby ta fundacja cię dostrzegła?
Tak, czuję się wyróżniona, bo jestem tutaj lokalną artystką z Zagórnika pochodzę i mam okazję właśnie w ramach tego festiwalu Pokazać moje obrazy, zaprezentować swoją twórczość. Jest to dla mnie duża okazja, bo jest to moja pierwsza wystawa indywidualna i właśnie w ramach z, współpracy z Domem Kultury też, który udostępnił miejsce, mogę się pokazać.
Jakimi technikami tworzysz?
Tworzę obrazy olejne na płótnach, na deskach. Są to prace, które głównie przedstawiają wnętrza lub są też pejzaże. Zaprezentuję tutaj prace, które pokazują, jak rozwijał się mój styl przez te trzy lata. Studiowałam na Uniwersytecie Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie na kierunku malarstwo. Będzie to moja pierwsza wystawa w tym lokalnym środowisku. Do tej pory brałam udział tylko w wystawach związanych z moją uczelnią. Były to głównie wystawy zbiorowe. Czuję, że doszłam do takiego momentu, że jestem w stanie zebrać wszystkie moje prace i zaprezentować je indywidualnie.